Cześć wszystkim. Na najbliższym skrzyżowaniu z sygnalizacją będziemy sobie skręcać w lewo. E, popatrzmy, jakie my tutaj mamy światła i co my musimy sobie zrobić, żeby przejechać to prawidłowo i bezpiecznie. Światło ogólne oznacza to, że w momencie, kiedy skręcam w lewo, to komuś będę tą drogę przecinać. I jak tu się ustawić, żeby było w porządku? Nie wiem, czy widzimy te wszystkie pojazdy, które są z przeciwka, dokładnie tam, taki, który też skręca w lewo, a drugi obok e, biały jedzie prawdopodobnie na wprost, więc musimy się znaleźć pomiędzy nimi i zrobić to tak, żeby było bezpiecznie, żebyśmy nikomu nie zostawili drogi, więc wjeżdżając musimy po prostu wjechać w bardzo fajne, optymalne miejsce. Z tym, który jedzie z przeciwka i skręca sobie w lewo, będziemy się mijać prawdopodobnie prawym boczkiem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Najpierw jedzie sobie pojazd przed nami, pierwszy. O, popatrzmy, jak on się fajnie, no trochę po powierzchni, ale okej, ustawia. Mija się z tym pojazdem z prawej strony, także podjeżdżamy sobie i patrzę sobie, będzie tam ktoś jeszcze czekać na niego. No jasne, po co mam mu wymuszać pierwszeństwa? Przecież on jedzie e, pierwszy na wprost, bo ja skręcam w lewo. Obserwuję sobie jeszcze, czy tutaj nie ma nikogo na przejściu dla pieszych. Jak nie ma, no to śmiało możemy sobie jechać dalej prosto. I co? Ogólne światło i wcale nie takie trudne. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych naszych filmach.